Śmierć jest nieodzownym elementem życia. No i w sumie tyle. Top 10 najsmutniejszych śmierci w anime. Zapraszam! W dzisiejszym odcinku będą spoilery, więc no chyba logiczne, jak ktoś umiera, to spoiler, więc... Miejsce 10. Duży Dym z filmu Wielka Kradzież Aut. Syn Andrzeja. Nie ma nic smutniejszego niż śmierć przyjaciela, druha, który był dla nas jak brat, który wbił nam nóż w plecy, dobrze, że zdech grubas jeden. Chociaż nie do końca. Trochę mam mieszane uczucia co do niego, bo z jednej strony zdrada całego Grove Street i układy z balasami, a z drugiej po prostu robił wszystko dla hajsu, władzy, no ogólnie dla swojego zysku. Tak samo w sumie CJ, któremu przez całą grę pomagamy zbierać hajs, żeby się ustawił, więc... Chyba że coś w fabule pominąłem, nie wiem. Nie grałem w trójkę, no mniejsza o to. Pod koniec gry musimy zabić dużego Dyma, ale co naimprezował i naćpał i co sobie pomniki nastawiał, to jego. Smutłem, ale tylko trochę. Dlatego miejsce 10. Miejsce 9. Bing Bong z filmu W głowie się nie mieści. Wspaniała, wzruszająca symbolika tego, jak dziecięce wspomnienia nieodwracalnie znikają z naszego umysłu. Jak w ogóle można się poryczeć na głupiej bajeczce od Pixara? I to dwa razy. Chyba ty się poryczałeś na... <laughs> Chyba ty! Ja nie. Bing Bong, czyli wymyślony przyjaciel Riley, głównej bohaterki filmu W głowie się nie mieści, zostaje zapomniany, bo ta już dorosła i ma w dupie swoich przyjaciół z dzieciństwa. Znaczy wymyślonych przyjaciół z dzieciństwa. W sumie nic tu więcej nie mam, po prostu smutłem. Miejsce 8. Olga Konieczyńska z kanału Wobec Obiektywu. Sytuacja tej pani to już nie był strzał w kolano. To było złamanie otwarte kolana, wykręcenie nogi na lewą stronę, posypanie rany solą i ostrzelanie rzepki z karabinu maszynowego. Tak bardzo laska spieprzyła sobie karierę. Nie ona pierwsza, nie ona ostatnia. No ale popatrzcie. Jedna głupia decyzja, jeden nieprzemyślany filmik za daleko, jeden elokwentny młodzieniec zaopatrzony w kilka rzeczowych argumentów.
Ten program ma taką samą wartość, co dodatek coachingowy do marcowego wydania Pani Domu.
A ta zamiast się zamknąć albo przeprosić, no nic w ogóle już nie nagrywać na ten temat, to jeszcze próbuje się odpyskować.
Nie jestem oszustką.
Wina wszystkich, tylko nie mnie. Cała sytuacja jest wspaniałą symboliką kruchości życia, przestrogą przed wymądrzaniem się i bycia debilem. Niestety po takim ciosie jej kanał już się nie pozbierał. W komentarzach ludzie nadal pamiętają. Pozostaje życzyć powodzenia w innych dziedzinach życia. No hard feelings.
Jest to po prostu bardzo niepokojące i mam nadzieję, że nie stanie się trendem.
Miejsce siódme. Adolf Hitler.
Melduję, że Führer nie żyje.
Upadek, ukośnik, bękarty wojny. Dwie różne wersje tego samego wydarzenia, aczkolwiek obydwie równie wzruszające. Według oficjalnej wersji, bo wszyscy wiemy, że Adolf wyjechał do Argentyny i hoduje kukurydzę, pod koniec II wojny światowej wspaniały wizjoner, filantrop i artysta w konsekwencji dosyć kiepawych decyzji postanowił wykonać tak zwany quit rage. Nie da się ukryć, że pomimo niezbyt fajnych działań, których dokonał ten pan, jest to kwestia sporna,
Imię Hitlera pozostanie nieskalane.
to niniejsza scena stała się źródłem niezliczonych przeróbek, parodii, które ukształtowały polski internet, więc coś za coś. Wiedzieliście, że autorem Hitler w poszukiwaniu Elektro jest Taco Hemingway? Potwierdzone info. Chociaż bardziej widowiskowa była wersja z bękartów wojny, gdzie to grupka Żydów dosłownie rozwaliła ryjec Adolfowi. To jest jedna z tych rzeczy, które nie wiedzieliśmy, że potrzebowaliśmy zobaczyć, dopóki jej nie zobaczyliśmy. Aczkolwiek, która wersja jest prawdziwa, czy upadek, czy bękarty, czy Argentyna, pozostanie pytaniem, na które nawet pan Wołoszański nie będzie w stanie odpowiedzieć.
Ale istnieje ogromna możliwość, że nie wiedział.
Miejsce szóste. Ahsoka Tano w Wojnach Klonów. Znaczy się umarła, ale nie do końca. W piątym sezonie wiemy, że odeszła od Rady Jediów, bo się na nią odesrali. I ona też się odesrała. I bardzo dobrze zrobiła!
Wypierdolę jeszcze dzisiaj, już bilet kupiony.
Następnie pojawia się w szóstym sezonie tylko na 30 sekund, żeby umrzeć. Ale to była tylko wizja Jody, więc spoko. Czekamy na siódmy sezon, bo ten szósty No był w porządku, ale był strasznie taki nie wiadomo o czym. No zobaczymy, co to będzie. Miejsce piąte. Sarah Lynn z BoJacka. W sumie to jest zabawne, że jakieś śmierci w BoJacku albo naprawdę depresyjne momenty, jeśli nie są płaczogenne, to na pewno zostawiają jakąś wyrwę w duszy, bo tyle wątków jest tam poruszanych, że chyba każdy może się odnieść do jakiejś sytuacji.
I know that I can be selfish and narcissistic and self-destructive, but underneath all that, deep down, I'm a good person, and I need you to tell me that I'm good. Tell me, please, Diane, tell me that I'm good.
Sarah Lynn, podopieczna BoJacka z tego względu, że była jego serialową córką w serialu Rozbrykani, którą olał na kilkanaście lat, żeby odezwać się dopiero jak złapał doła i zaciągnął ją w kilkutygodniowy cug narkotykowo-alkoholowy, żeby ostatecznie ją zaćpać.
Sarah Lynn? Sarah Lynn?
Bardzo relatable, bo kto z nas nie miał sytuacji, gdzie przez przypadek zabił kogoś przez własny egoizm? Kolega tak miał. Jeden ze smutniejszych odcinków BoJacka, w pełni zasłużone miejsce piąte.
Glom on each other. You know, I could never figure out, hey, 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 it's okay. Everything's gonna be okay.
Miejsce czwarte. Moje ambicje i chęci do życia. Także tego. Miejsce trzecie. Konki z chłopaków z baraków. Ten serial jest głupi,
Wąż mnie ugryzł we fiuta.
wulgarny,
Pierdol się ze swoją etyką strażnika.
obleśny,
Ile ten twój stary porozwalał bidonów z sikami po parkingu?
zrobiony za dychę.
Ale jakość.
Promuje zachowania patologiczne.
Paliłem blanty do 5 rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze. Teraz mnie krzyż napierdala.
I uwielbiam go. Tytułowe chłopaki Julian, Bubbles i Ricky żyją sobie spokojnym życiem na osiedlu przyczep Sunnyvale. Pierwszy sezon trzeba trochę przeboleć, ale im dalej, tym lepiej.
Nie wiem, o co mu chodzi.
W jednym z odcinków ich spokojne życie zaburza pojawienie się dawno zaginionej zabawki Bubblesa, pacynka imieniem Konki, do tego do brzuchomówienia.
Nie potrzebuję tlenu pod wodą, tak jak ty, dupko.
Kierowany przez Bubblesa, chociaż tutaj działają siły, których genezy nigdy nie poznamy.
Ja nie odpowiadam za wszystko, co mówi Konki.
Konki najpierw drażni się z Rickim,
Nazwałeś mnie idiotą, Konki? Może i tak, chujo zjebie.
by następnie doprowadzić Juliana na skraj kurwicy, co skutkuje jego tragicznym końcem.
O, Julian, mój boski Patrick Swayze. Taki sexy w Roadhouse i Dirty Dancing.
Chociaż w ostatnim sezonie... Albo cicho, tego już nie, to zobaczcie sami. <laughs> Miejsce drugie. Walter White z serialu Breaking Bad. Po spieprzonym zakończeniu Gry o Tron, po niesatysfakcjonującym zakończeniu Dextera, Breaking Bad prawdopodobnie nadal będzie najlepszym wyznacznikiem w kwestii, jak zakończyć serial i zabić głównego bohatera, a nie o masz, zdychaj, bo trzeba kogoś zabić. Tak naprawdę to nie wiem, co się tam działo, znam fabułę tylko z memów. Po niezwykle brawurowym ataku na neonazistów, którzy porwali Jesse'ego Różowego, niestety przy okazji obrywa również Walter, który odbywa nostalgiczną podróż po laboratorium Mety, by całość zwieńczyć uśmiechem, który mówi: kurwa warto było. A Jesse uciekł i zamieszkał u jakiegoś antropomorficznego konia w willi na wzgórzach Hollywood. Ale to i tak nie ma żadnego znaczenia, bo to wszystko był sen ojca serialu Zwariowany Świat Malcolma.
I was his meth dealer.
Co nie zmienia faktu, że srogo płaknąłem na tym zakończeniu i polecam Breaking Bad. Miejsce pierwsze. Śmierć w Avengers Endgame. Uwaga, spoiler z Endgame, chociaż to już było kilka miesięcy temu. Tak samo jak Gra o Tron. Chyba całą fabułę już znacie z memów, więc co tu spoilerować. Sam poszedłem na ten film tylko i wyłącznie ze względu na to, że wszędzie mi wyskakiwał spasiony Thor. I nie dawało mi to spokoju. Dlaczego spasiony Thor? Przestań się wszędzie pojawiać. Cholerni geniusze marketingowi. Na koniec tej epickiej przygody, jaką były filmy o superbohaterach z komiksów Marvela, twórcy Endgame zaszczycili nas najsmutniejszą śmiercią w historii anime. Śmierć Thanosa oczywiście. Nasz ulubiony fioletowy kuzyn Shreka, który chciał tylko przysłużyć się środowisku wszechświata, usuwając nadmiar populacji, skończył w taki sposób. I to dwa razy. Z czego pierwszy jest wyjątkowo smutny, bo Thanos zrobił swoje, więc postanowił hodować sobie warzywka, gotować sobie zupki, a ci mu robią wjazd na chatę FBI Open Up.
I sru urwanie głowy. Dosłownie. O nie! To był początek filmu. Z kim w takim razie będą walczyć nasi Avengersi, skoro nie ma Thanosa? Czyli zginął, ale nie umarł. Reszta to już wiadomo. Tony pstryknął.
Takie sabroso.
Wszyscy wyparowali, a wasi ulubieni bohaterowie powrócą w kolejnych 20 spin-offach, prequelach i serialach. Zatem to by było na tyle. Zgadzacie się z naszą listą? A może zabrakło tutaj waszych ulubionych śmierci w anime? Jeśli tak, to mam to w dupie. Subujcie, żeby algorytmy się zgadzały.